Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć troszkę na temat ząbkowania u niemowląt. Więc tak, <clears throat> moja Wiktoria, jak ząbkowała, to bardzo dużo płakała. W ogóle ząbkowanie jakoś tak dosyć źle znosiła. Więc jak sobie poradziliśmy z tym? Przepraszam, że trochę tak światła, znaczy słońce świeci w tą stronę <laughs> strasznie, więc ta moja strona będzie troszeczkę bardziej rozjaśniona. Więc tak, Wiktoria ząbkowała, jakoś tak zaczęła ząbkować w 5. miesiącu. Ogólnie bardzo dużo ludzi nie wie, kiedy ich dzieci ząbkują, bo niemowlęta już tak mniej więcej w drugim bodajże lub trzecim miesiącu wydzielają bardzo dużo śliny. Tak samo jest właśnie przy ząbkowaniu, że dzieci bardzo się ślinią, więc wiele ludzi myli ząbkowanie właśnie z tym, znaczy myśli, że już dzieci ząbkują mniej więcej tak w trzecim miesiącu. Jednak to nie jest prawda, chociaż oczywiście zdarzają się takie przypadki, że dzieci już w wieku 4 miesięcy mają jeden ząbek, prawda? Ale to oczywiście jest rzadkość. Więc te ślinienie <clears throat> wczesne wiąże się z tym, że ślinianki dziecka zaczynają bardzo mocno pracować i dziecko nie nadąża po prostu tej śliny połykać, więc wydala jakby ją. Więc tak, oczywiście tak, ząbki pojawiają się mniej więcej, pierwsze ząbki pojawiają się mniej więcej w 6. miesiącu. I tak, jak to było u nas? Wiktoria, tak jak mówiłam, zaczęła ząbkować mniej więcej w 5. miesiącu, czyli jak to się objawiało? Wkładała wszystko do buźki, jeżeli na przykład miała jakąś zabawkę, wkładała do buźki i strasznie tarła po tych dziąsełkach, widać było, że tam coś jej się dzieje. Na początku jakoś tak bardzo nie płakała nam, zaczęła tak płakać mniej więcej po pół miesiąca, tak mniej więcej w 5,5 miesięcy miała. I jak sobie z tym radziliśmy? Na początku oczywiście takie żelogryzaki wodne, prawda? One mają wodę w środku. Je można włożyć do lodówki. Odradzałabym wkładanie do zamrażarek, ponieważ to też jest ponoć sposób taki właśnie, żeby włożyć tam coś do zamrażarki, prawda, i potem dać dziecku. Jednakże dużo na ten temat czytałam, I na jakiejś stronie bodajże jakiś doktor pediatra pisał, że lepiej nie wkładać do zamrażarki, ponieważ można coś tam uszkodzić w dziąsełkach dla dziecka, więc ja nie wkładałam nic do zamrażarki, tylko do lodówki. Więc tak jak mówiłam, takie właśnie żelogryzaki wodne. Nasza Wiktoria miała takie dwa. Jeszcze gdzieś miałam taki jeden w innym kolorze, ale gdzieś nam się zapodział, więc takie dwa żelogryzaki. Przy wyborze żelogryzaków o czym trzeba pamiętać? Trzeba pamiętać o tym, że nie mogą być jakieś takie bardzo, że tak powiem, takie bardzo szerokie, bo dziecko po prostu ich nie chwyci, bo prawda, dziecko pięciomiesięczne nie umie tak jeszcze bardzo dobrze chwytać całą rączką, tak, że <laughs> tym bardziej, że te rączki są bardzo malutkie i trudno byłoby objąć taki bardzo duży gryzak jakiś. Więc tak, taki gryzaczek mniej więcej tutaj ile może być? Centymetr, półtorej może. On akurat nam się dobrze sprawdził, bo Wiktoria mogła normalnie jego chwytać w rączkę. Natomiast ten, tak jak tutaj widać, tutaj jest bardzo, z tej strony nie chwytała nigdy chyba. Tylko z tej. Tutaj mamy takie cieńsze, prawda? Więc z tej strony nam zawsze chwytała i brała do buźki, prawda? I tam sobie tarła te dziąsełka. <clears throat> To przynosiło ulgę w dzień. W dzień bardzo często gryzła właśnie te gryzaki. W dzień w ogóle bardzo mało płakała. Chyba dlatego właśnie, że miała te gryzaki. Gorzej było właśnie w nocy. W nocy nam bardzo, bardzo płakała. Nie chciała spać. Jedyne co, to uspokajała się przy piersi. Tak jak mówiłam na moim poprzednim filmiku, zaczęłam ją brać wtedy do łóżka, bo jak odkładałam ją przed do łóżeczka, prawda, to pospała powiedzmy 15 minut i znowu się budziła. I nawet nie to, że była głodna, prawda, no bo dopiero co była nakarmiona. Nie to, że była głodna, ale po prostu same ssanie przynosiło jej ulgę. Więc jeżeli wasze dzieci preferują smoczki, moja Wiktoria od narodzin nie miała smoczka, więc jeżeli wasze dzieci preferują smoczek, to może warto spróbować dać im ten smoczek, może jak tam sobie possie, prawda, to może to pomoże. Więc następną rzeczą taką, którą <clears throat> Wiktoria miała przy ząbkowaniu, jest taka szczoteczka. Jest ona tutaj plastikowa, jakaś taka gumowa. Tutaj ma, pokażę, o takie jakby no nie ząbki, takie po prostu gumowe gumowe, no nie powiem włosie, no bo to nie jest włosie, takie gumowe po prostu wypustki, którymi możemy sobie tam też masować dziecku dziąsełka i one, <clears throat> te szczoteczki bardzo, bardzo, bardzo nam się sprawdziły, bo, przepraszam, a tu Wiktoria oczywiście obok mnie jest, tak się wygina, proszę. Więc tak, taka szczoteczka, ona właśnie z tej strony ma takie wypustki, a z tej strony ma taki, no nie wiem, w sumie nawet nie wiem, jak to nazwać, takie zakończenie jest też gumowe. I tym sami masowaliśmy dziąsełka, prawda, dla Wiktorii. A czasami dawaliśmy do zabawy po prostu tą szczoteczkę i ona tą drugą stronę tam sobie gryzła. Następne takie dwie rzeczy to jest oczywiście żel na ząbkowanie. Mamy, tutaj się nazywa ten krem Bonjela. Jest on od drugiego miesiąca, prawda? Czyli już jak dziecko, tak jak mówiłam, niektóre dzieci bardzo szybko ząbkują, chociaż to jest rzadkość, więc to jest od drugiego miesiąca. Tak, bierzemy sobie taki krem oczywiście na paluszek, niewielką ilość, tutaj jest oczywiście napisane wszystko, że gdzie to jest napisane, tak, niewielką ilość, tak, produktu trzeba rozprowadzić w dziąsełka i delikatnie wmasować. Najlepiej jest to robić malutkim palcem, prawda, bo dzieci mają oczywiście malutką buźkę, żeby tam sobie wmasować tym małym palcem. Ten żel, gdy wmasowywałam na niej, zostawała mi na palcu, po prostu oblizywałam. Powiem szczerze, że dziwiłam się, bo dla Wiktorii bardzo on smakował. W ogóle on, jak wkładałam tylko do buzi jej palec z tym żelem, on od razu ciągnęła mi <laughs> ten palec, po prostu zlizywała mi czasami całą zawartość tego, co miałam na palcu. Więc, ale nie powiem, bardzo, bardzo, bardzo nam się przydał ten żel, bo czasami już na przykład jak posmarowaliśmy, to 5-10 minut i już widzieliśmy poprawę, że Wiktoria uspokajała się. Czego jeszcze nie polecam? Nie polecam na przykład, też słyszałam takie opinie, żeby na przykład zamrozić kawałek marchewki, prawda, i potem dać dla dziecka do zabawy, ewentualnie tam samemu trzymać i to dziecko niech sobie tam gryzie. Tak jak mówiłam, właśnie nie wiem, na ile to jest prawdą, bo nigdy nie konsultowałam się tutaj z jakimś lekarzem, ale tak jak mówiłam, czytałam na polskim jakimś forum, że raczej nie powinno się wkładać nic do zamrażarki, ewentualnie tylko do lodówki.
Chociaż znam przypadki, gdzie ludzie wkładali rzeczy różne do zamrażarki, dawali dla dziecka do gryzienia i tam akurat nic się nie działo z dzieckiem, więc oczywiście najlepiej to się skontaktować z lekarzem w takiej sprawie. Co my jeszcze mieliśmy? Jeszcze taka jedna rzecz jest, którą mieliśmy przy ząbkowaniu. To jest taka niby grzechotka, prawda? Zwykła grzechotka się wydaje, ale ona tutaj ma takie gumowe wstawki. Tu, cztery ma, tak. Tutaj dwie i tutaj dwie. I dziecko oczywiście bawiąc się może sobie tam podgryzać, prawda? Te dziąsełka na tej gumie. Więc tak, to by było na tyle. Jeszcze taką jedną rzecz próbowaliśmy, bo mego chłopaka kolega poradził mu, że jeżeli tam strasznie naprawdę dziecko krzyczy, płacze, to warto też troszeczkę takiego środka przeciwbólowego dla dziecka, takiego zwykłego, po prostu my tu akurat mieliśmy paracetamol, prawda, dla dzieci od trzeciego miesiąca to było troszeczkę, oczywiście tak samo jak tego żelu, troszeczkę na palec i wmasować w dziąsełka. Ponoć to też pomaga. My próbowaliśmy bodajże 2 czy 3 razy coś takiego. Oczywiście nie warto tego stosować codziennie, prawda, no bo to jest jednak lek i nie wolno przesadzać. Więc tak, my stosowaliśmy takie metody, więc fajnie było podzielić się swoimi ewentualnie metodami na ząbkowanie. No i to było na tyle. Pa, pa.